Witajcie, z strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku czas na recenzję Hyperdunków dwa tysiące siedemnaście Low. Ale zanim to zrobimy, pamiętajcie zasubskrybować ten kanał i dodatkowo pamiętajcie polubić ten film i lecimy już z recenzją. I zaczniemy od minusów. Największym minusem tych butów jest coś, co mnie kompletnie zaskoczyło. Coś, czego się <laughs> kompletnie nie spodziewałem, czyli wygoda. Jezu, jak mi się wbijał ten język w nogę, to myślałem, że se ją obetnę. Przyrzekam. Dawno nie było mi tak niewygodnie. Jak jechałem na, że w jakich butach ostatnio mnie uwierał język, to cofam, ten był dramatyczny. I przekładałem go, układałem. Naprawdę, no tak mi się wbijał, że nie wiem, co ja mam z tym butem zrobić. W ogóle rozdziewiczałem go na meczu trzeciej ligi z Włocławkiem. Dzięki, Panie Boże, że nie musiałem wejść, bo jeszcze było za wcześnie po kontuzji. Ale wy to dzisiaj oglądacie, to już sobie... Już rzucam, oddaję rzuty. No serio, zobaczcie. O Jezu, może strzela jeszcze ten łokieć, ale już jest w miarę. Co do dźwigania to jeszcze słabo, czy czegokolwiek, ale z czasem będzie git. Więc y, tutaj przynajmniej taki plus. I naprawdę, jeśli na stopie miałem go, to naprawdę czułem ból. Dodatkowo tutaj, tu za dużo miejsca dla mnie. But ma ten problem, a to już ostatnio w jakimś bucie też to mówiłem, tylko nie pamiętam którym, może jeśli ktoś pamięta, to zapraszam, żeby przypomniał w komentarzu, że tutaj jest giga wąsko, a tutaj jest bardzo szeroko. I tutaj z przodu stopa się przemieszcza. To nie jest plus, to zdecydowanie nie jest plus tych butów. Ja bym powiedział, że to jest dość duży minus tych butów, że słabo się po prostu w nich stopa znajduje. Chyba że ktoś ma stopy jak Ronald McDonald, taki był kiedyś clown, nie wiem, czy ktoś pamięta. Hashtag Ronald McDonald w komentarzach, bo to był taki, jak przyjeżdżałeś do McDonalda, jak byłeś mały, to tam była taka ławka i tam był taki Ronald plastikowy i mogłeś sobie z nim zdjęcie zrobić. No, potem go chyba skasowali, bo był za straszny, czy coś takiego. Ja nie wiem, ja miałem koszmary tylko całe życie. No, ale wracając. Naprawdę wygoda i fitting tego buta jest giga dziwny. Ja, no może poza tym językiem, to nie ma tu nic takiego strasznie niewygodnego, ale fitting mega, mega dziwny. Dodatkowo sznurowadła, ok, nie rozwiązują się kompletnie. Uważam, że są troszeczkę za krótkie. Zobaczcie, jak one mało wystają. Naprawdę, są troszeczkę za krótkie te sznurowadła i tutaj będzie dla nich minusik, to na pewno.
Dobra, a teraz przejdźmy do plusów. Jeśli chodzi o plusy. Przede wszystkim trakcja. Trakcja na giga brudnej hali, zero jazdy. Naprawdę świetna trakcja, tutaj kompletnie muszę docenić. I naprawdę, no dobra, no widać trochę jest czarnego na tej podeszwie, ale nie są jakieś giga brudne. Uważam, że mogłoby być dużo bardziej usyfione, a jest tu naprawdę y, porządnie. Łapią trochę kurz, to trzeba przyznać. Łapią troszkę tego kurzu, więc tutaj jeśli macie bardzo zakurzoną, nawet nie ślizgającą się czy brudną, tylko po prostu zakurzoną halę, no to one trochę łapią. Ale ja mimo tego kurzu na tej hali dalej się nie ślizgałem, więc tutaj na pewno plusik. Jeśli chodzi o amortyzację. Tutaj, moi drodzy, jest tak źle nie, jest specyficznie. Jeśli chodzi o amortyzację, ona jest odczuwalna, ale to nie jest to, co było kiedyś. Zdecydowanie. I na pewno jest bardziej twardo. Czy te buty są bardziej responsywne przez to? Nie wiem. Ja lubiłem Dunki. Może ja też mam w swojej głowie jakiś wypaczony obraz tego, jak to wygląda, jak to wyglądało, więc nie będę się tu odzywał, ale uważam, że ten but mógłby być skonstruowany dużo, dużo lepiej, jeśli chodzi o podeszwę wewnętrzną. I tutaj na pewno jest minusik. But na pewno też dobrze oddycha. Jeśli chodzi o oddychanie tej cholewki, to puh, świetnie. Tutaj sto na dziesięć w porównaniu do tych plastikowych butów w dzisiejszych czasach, to naprawdę, naprawdę jest dobrze. Nie widać też wyraźnych śladów użytkowania. No tu gdzieś, gdzie niegdzie jest jakieś przetarcie, czy coś, no wiadomo, to jest dość jasny but, służ czarny jest cały ok, klej też zero problemu, więc wytrzymałościowo też myślę, że jest to dość wytrzymały but. I teraz zasadnicze pytanie, czy ja bym go polecił? Szczerze, wolałbym sobie kupić Moranty, wolałbym sobie kupić A E, wolałbym sobie kupić Haliburtony, wolałbym sobie kupić dużo innych butów. I tak, oczywiście, mogę być uprzedzony przez to, że ten but mnie tak uwierał w stopę, że chciałem ją sobie obciąć. I wiem, że zazwyczaj gram w butach dużo wygodniejszych i naprawdę, które są na... Ojejku, to źle zabrzmi. Są bardziej dostosowane do mojej stopy, no ale taka prawda, no. Ja szukam jednak butów, które są dostosowane do mojej stopy, więc jeśli mam już wszystko ograne, to wtedy zakładam te buty, które lubię. Na przykład ostatnio te <laughs> Tatumy czwórki też uważam, że będą dość wysoko w topce, bo naprawdę lubię sobie je założyć. Naprawdę lubię sobie pograć w tych Tatumach. Te Tatumy są naprawdę porządnymi, fajnymi butami. Nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. A co do strony Jom. Tak jak czytałem, yy, tam są sprzedawane również repliki i tak dalej. Szczerze, Ach, czy ja polecam? Nie wiem. Nie mam pojęcia, ponieważ są też tam no, normalne sklepy, normalne ceny, normalne buty. Ale czy wszystko bym polecił? No zdecydowanie nie. Trzeba by było się bardzo dokładnie przejrze- przyjrzeć temu, co tam kupujemy. Yy, wszystko traktować jako podróby? Zdecydowanie nie, bo nie wiem, czy sobie wszyscy komentujący zdają sprawę, ale nawet na StockXie jest pełno podrób. Niestety, no już nawet Authenticate'a nie robią. Chyba że znowu zaczęli. Więc uff, niestety, moi drodzy, świat podróbek jest przepotężny. Vinted to jest tak zawalone podróbami Kobiego, że się w głowie nie mieści. I jeśli kupujecie Kobe za sześćset złotych, nie wiem, Grinche nowe, no to wiedzcie, że to nie są Grinche. Są nowe, ale prawdopodobnie są made in małe chińskie rączki. Chociaż teraz y, chyba już w Chinach nie szyje Nike, tylko w Tajlandii czy w Kambodży. Nie mam pojęcia. Dobra, z mojej strony to już wszystko. Wiem, że miał być teraz first impression czego innego, ale first impression wiadomo od jutra, ponieważ no mam małe problemy <laughs> takie organizacyjne. First impression będą się pojawiać, tylko musicie jeszcze odrobinkę poczekać i wszystko, wszystko będzie. Tak jak mówiliśmy, wszystko będzie, potem wlecą topki, potem jeszcze inne śmieszne filmy. No i to tyle w sumie. Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w kolejnym odcinku już jutro. Tam zrobimy first impression Jordanów czterdzieści. Albo Kobików. Albo Air Force'ów. Nara.